Proszę Państwa, przed chwilą otrzymałem zaproszenie na... Jest nowy terminal, będziemy otwierać. Otrzymałem zaproszenie na imprezę otwarcia i uzgodniliśmy, i to jest bardzo miła wiadomość, że otwarcie odbędzie się dokładnie na 100 dni przed Euro, czyli 29 lutego.
29 będzie organizowana uroczystość otwarcia nowego terminala. Zakładamy, że wcześniej zrobimy dni otwarte dla mieszkańców Wrocławia i w weekend następujący po ceremonii uruchomimy pierwsze loty, obsłużymy pierwszych pasażerów. Dzisiaj z panem prezydentem uzgodniliśmy, że ta ceremonia otwarcia terminala będzie połączona z pewnego rodzaju uroczystością przewidzianą na 100 dni przed Euro. Nasze siły połączymy i wszystko odbędzie się na nowo oddanym terminalu.